Witajcie na moim kanale Bella Stella. Dzisiaj będzie kolejny odcineczek z Toca Boca, ale zanim przejdziemy do odcinka, chciałabym pozdrowić jeszcze jedną osobę. Okej, a więc chciałabym pozdrowić Anię Błańczyńską. Bardzo serdecznie pozdrawiam i pamiętajcie, żebyście pisali mi, kogo mam pozdrowić w, w komentarzach. Okej, okay. Tylko ja mogę czegoś nie przeczytać, także możecie mi się przypominać do skutku, dopóki was nie pozdrowię. Ale teraz już nie przedłużając, zapraszam was do oglądania. Okej, my już jesteśmy. Dobra, dzieci, no to co? Możecie chwilę sobie coś pooglądać? Ja nałożę, zaraz przyjdzie wasze rodzeństwo. To też zacznie zaraz, to też zaraz będzie zadyma znowu. Zaraz pewnie się zaczniecie kłócić o wszystko, co jest tylko możliwe tu w tym domu. Yy, także ja, póki mam chwilę spokoju, zaczynam rozkładać obiadek. Dobra. A więc tak. Najpierw talerze. Ding dong, ding dong, ding dong. No i masz, przyszli. Dino, dino, dino. A co wy kluczy nie macie? Nie. Zostawiliśmy. No to super. Siadajcie, zaraz będzie obiad. Git. A czemu nie ta? Yy, Roxy z wami nie wróciła? Bo Roxana ma jeszcze jedną lekcję. A, okej. Dobra, rozkładam talerze. Tyry, tyry. Sialalala, sibom, sibom. Parararara, ra, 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 ra. Dwadzieścia minut później. Okej. Muszę jeszcze teraz tylko podgrzać dosłownie pięć minut te spaghetti. Także widzimy się, jak spaghetti już będzie gotowe. Dobra, już jest prawie godzinę później. Także naprawdę zaraz przyjdą już te bandziory starsze. Mam nadzieję, że oni mają klucze. Dobra, ja sobie te szklanki umyję ze śniadania, bo tych trzech nie zdążyłam rano umyć. No. Chodźcie, wchodzimy, bo już pewnie obiad dawno jest. Jesteśmy! No dobra, no to skoro jesteście, no to chyba siadamy do stołów, nie? No chyba trzeba. No to chodźcie. Chodźcie, siadajcie sobie. Wy siadacie tu. Wy idźcie też tam. Ogólnie mamy dużo nowych krzeseł, także nie wiem, czy wszyscy się tutaj pomieścimy. Bo jeszcze nie przeliczyłam. No ale spróbować musimy się jakoś pomieścić, co nie? No musimy. Dobra, no to później, teraz wy usiądźcie.
No, nie zmieścimy się chyba. Dobra. Za, ten. O Boże. Yy... Miśka zaraz ja sobie. Czekamy jeszcze tylko na tatę. Jeszcze nie jedzcie, okej? Jestem. O. Dobra, jemy. Dobra, ja nakarmię misia. Okej. Już wszyscy zjedliśmy. Mm, słuchajcie, jak po każdym obiadku mamy zebranie, także zapraszam wszystkich na kanapę. Albo nie, przepraszam. Ja sobie posprzątam. <coughs> Przepraszam. Wszystko ogarnę. I myślę, że tak za niecałe pół godzinki was zawołam. Okej, ale macie być w domu. Git, lecimy do góry. No ja też lecę. No my też lecimy. No ja z wami, bo my musimy na hobby horsach pojeździć. A ja zostaję tu. Bo chcę się pobawić z Michalinką. Dasz mi Michalinkę, tato? No pewnie, masz. A my idziemy, my idziemy yy, usiąść sobie. Możemy wziąć tablety? Możecie! Jej! Masz. Masz. Dzięki. Ciąg, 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 ciąg. I jedziemy do góry. Okej. No, no, wy jedziecie dalej chyba, nie? No, to dajcie mi ich. Idę. Okej. Ja podobno dostałam... Co jest? Szczura mamy? Co tam się dzieje? Jeszcze nie zdążyliśmy dojechać, a tu już dramaty trzymają, bo nie wiem, co się dzieje. Aaaa, co się dzieje? Nie! Co się dzieje? Szybko, chodźcie na ręce, bo nie wiem, co się dzieje. Lecimy. Co się stało? Co jest? Szczura mamy? No nie no, co wy oszaleliście?
Mama mi kupiła nowy telefon! Jezu, to ty się drzesz, że masz nowy telefon, a my myśleliśmy, że coś się stało. No nic się nie stało. Radość się stała. Dobra, nie drzyj się już tak, nie drzyj. Czyli wszystko jest dobrze, tak? Tak. E, to spadamy. No po co my tutaj przyleźliśmy? No właśnie. Lecimy na dół. Dajcie mi te kurdupelki. Tam jeden kurdupelek na dole został. Chodźcie, lecimy do góry. Jezu, już się wystraszyłem, a tu... Ty wariatko normalna, no. Hmm. Patrz. Ja widzisz, że ta lampka ma funkcję turystyczną? Naprawdę? Nowy telefon suwać się. Jezu. Zostawcie nas tu. Okej, my idziemy dalej. Nara. Idę. No ja sobie trochę pogram. To jest moje... Czemu? Co tu? Dobra, nieważne. Czekajcie, no muszę sobie te krzesło przesunąć. Jezu. Na body, so it's funny. A ty coś znowu słuchają. No nie da się już wytrzymać, co nie? No. Patrz, mama mi kupiła nową koszulkę z spodenkami. Ale fajna, pożyczysz mi? No pewnie. Ja nie wiem, ile, że te dziewczyny tak mogą się codziennie kłócić, jak to jest rodzeństwo, co nie? No. Hmm. Dobra. Okej, słuchajcie, trzeba tu posprzątać. To na pewno. No bo musimy o nasze koniki zadbać najpierw, a nie od razu już je męczyć na torach przeszkodowych. No właśnie! Ja to jestem tutaj tylko waszym trenerem personalnym. Dobra, to zostawię wam to tutaj, bo ja silniejszy od was jestem. No zostawcie nas tu. Ja już nie chcę tych tabletów. No ja też, ja chcę poskakać. Hmm. A, widzowie, jakbyście nie wiedzieli, to ja nie bawię się dzisiaj z Zośką, przy, tylko przez to, że się pokłóciliśmy. No właśnie, bliźniaki, bliźniaki z bliźniakiem i dlatego my y, jesteśmy, oni są na nas źli, a my na nich. Także, no.
No właśnie. Dobra. Okej. No to, no to widzowie, słuchajcie, my jeszcze nie mamy imion takich na stałe, dlatego będę mówić raz do niej Tośka, raz jakaś Alan. No, ale myślę, że następny odcinek już będzie wszystko poukładane. No właśnie. No to Tośka, słuchaj, którego chcę hobby horse'a? Ja chcę tego. Hobby horse'a, nie hobby horse'a. Co ty, Niemiec jesteś? Hobby horse'a. No to niemieckie jakieś. Ty ubierz to, a ja to. Nie! Ja mam łysa! Widziałaś to? Widziałam. No dobra, dziewczyny. A więc na samym początku zrobię wam to, to przeszkód. To przeszkód. Dobra, bo już jest y, osiemnasta za pięć. Zaraz będę musiała najmniejsze dziobki położyć. Ale co, dobra. To ty je tu możesz już tak uspokajać, a ja idę posprzątam. No git. Dobra. Dobra, składam szybciutko talerzyki. Kurczę, nie mogę ułożyć tych talerzyków. Śniadania prawie nigdy nie jemy. Wczoraj jedliśmy wyjątkowo tu. Dobra. Yy, pojutrze jest zakończenie roku szkolnego. Dobra, już jest posprzątane. No to ty sobie usiądź na pufie z nimi. Halo, wszyscy na dół, zebranie! Ej, słyszycie? Zebranie! Mama nas woła! O nie, dziewczyny, szybko sprzątamy i lecimy na dół. No właśnie, szybko lecimy! O, wołają nas. Musimy wziąć tablety, co nie? No, ja wezmę tablety, ty weź rysiki. Okej. Lecimy. O nie, oni tu są. O, mama nas woła. No to chodź, zostawię tą książkę. Yy, mogę zostawić ciebie na łóżku? Możesz. Chodź. Chodźcie, jedziemy, bo mama nas woła. Jedziemy po dziewczyny. Okej, jestem. Dobra, to yy, ty idź po nie, okej? Mhm. Proszę! No dziewczyny, wy nie słyszycie, że mama nas woła? A, już idziemy. Chodź. No już tylko odłożę mój nowy telefon. Chodźcie.
Jedziemy. Szybko. Chodźcie, chodźcie, szybciutko. Dawać mi tą elektronikę, jak ktoś wziął. I siadajcie. Od razu siadajcie. Nie, wy nie siadajcie, bo wy jak coś, to usiądziecie starszym na kolana. Najpierw niech one usiądą. No niestety mamy za małą kanapę, żeby wszystkich pomieścić. Chociaż, czekajcie. Dobra, trochę się rozbijecie tu po tej kanapie. Dobra. Siadajcie. Dobra. Wy dziewczynki też sobie możecie jeszcze tu usiąść. No i ty siadaj tam. Dobra. Słuchajcie, odłożę te wasze tablety i coś wam muszę powiedzieć. Jak wiecie, pojutrze jest zakończenie roku szkolnego. Z tej okazji chcę was jutro zabrać na zakupki. Jej! Kupimy sobie zakupy, znaczy co? Żadne cukierki ani nic. Kupimy sobie stroje. Kupujemy stroje, tak? Yy, kupujemy jakieś ładne sukieneczki na zakończenie, tak? Yy, no. Wy to tam. I teraz tak. Wszystko wam powiem, co, na jaką godzinę. Dobrze. Yy, o nich się nie martwimy, oni nie mają zakończenia, bo i tak by nic nie powiedzieli, nic nie zrozumią, tak? Zaczyna się tutaj yy, od was, tak? Czyli yy, ty jeszcze nie, nie? U mnie nie ma, u mnie już było. No dobra, no to wy. Wy macie razem, tak? Yy, yy, to z wami, yy, wy macie już jutro, wy macie dzień wcześniej i wy macie na dziewiątą. Wy nie macie być przebrani w jakieś sukienki, bo będziecie coś tam, nie wiem, co ta pani wymyśliła. Macie na dziewiątą trzydzieści, chyba podejrzę. Dobra, potem lecicie wy. Ty, ty i ty, wasza trójka. Wy macie y, pojutrze na godzinę dziewiątą czterdzieści chyba, tak? No i jak y, no i jak y, wy macie te zakończenie ósmej klasy, no to wam musimy kupić jakieś wyszczałowe sukienki, nie? I stroje. No, a wy y, jako y, ta mm, druga liceum, nie, przepraszam, pierwsza liceum, to wy macie na dziesiątą. No i to jest nasz plan. Pół godziny później. Jezu, mamo, już się kończy ta twoja gadanina. Tak, idę położyć wasze młodsze rodzeństwo i biorę się za was do kąpieli. Łe, tak, tak. Okej, szybciutko biegnijmy. Okej.
Ja sobie tu z wami chwilkę posiedzę. Ja się już wykąpałam, także przebiorę się w piżamkę akurat. Okej, one już śpią, już zaraz będzie ciemno. Także lecę na... Aha, jeszcze po piżamy na górę muszę podjechać. Dobra, szkraby. Najpierw wykąpię dziewczyny, zaraz was zawołam. Okej, widzowie, no przecież nie będziecie mi podglądać, jak dziewczyny się kąpią, nie? Także widzimy się, jak już będą gotowiutkie, uczesane i będziemy mogli... I pójdę po chłop... Myślę, że chłopaków też już wykąpię. Chłopaki, chodźcie. Idę. Okej, więc zobaczycie ich, jak się już będą wykąpani. Okej, kochani, już jesteście tutaj pięknie przyszykowani. Idźcie oglądać. Chodźcie, ja wam pomogę. Chodźcie, bo wy już śpię, śpią, śpiący jesteście. Uwaga, yy, no, do kąpieli dziewczyny. Idziecie w trójkę, idziemy w trójkę. Ale no, dziewczyny, odsuńcie się, niech oni tu sobie usiądą. Mamo, nie, nie przywiozę wam piżam. Hmm. No to dobra, widzowie, nas też zobaczycie, jak już będziemy gotowe. Okej, dziewczyny, chyba jesteśmy już gotowe, co nie? Pół godzinki i jesteśmy gotowe. No dziewczyny, no naprawdę, zdążyliśmy prawie cały film oglądnąć. O, szkoda. No dobra, szkrabki, idziemy spać. Nie, tak, tak, ale oni nie idą, ale my też idziemy. Tylko my musimy tacie pomóc wyłączyć telewizor. Aha, to twój smoczek masz. Dzięki. Chodźcie, idziemy. Okej, chodźcie. A, kochaniutka, gdzie ja cię zawiozłam? To co? Może dzisiaj się wyjątkowo zamienicie i chłopaki pójdą spać do was? Tak, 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 oczywiście. Boję się troszkę spać bez mamusi. Nie masz czego się bać, będziesz spała z siostrą. Ja nie chcę, ale ja chcę z tobą spać. Tak! To wy idźcie sobie do góry. Ty, koteczku, idź na dół. Ale wy podpadacie. No dobra, no to ja już wam nie będę czytać żadnej bajki. Dobranoc, dobranoc. Lecimy na dół.
Ej, no pufa się zwolniła, a wy jak takie kasztanki tam siedzicie. Dobra. Godzinka później. Słuchajcie, jest już po dwudziestej drugiej, może idźcie spać, jutro musimy troszkę wcześniej wstać, bo szkraby mają zakończenie. No dobra, ale my idziemy do szkoły. A ja z chęcią pójdę na zakończenie. No ja też mogę. A ja nie mogę. Dobra, chodźcie. Chodźcie, idziemy spać. No, chodźcie, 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 me gwiazdeczki. Dobra, poczekajcie tu dziewczyny chwilę na mnie, dobra? No możemy poczekać. Chodźcie, chłopcy, cicho, cicho, cicho. Cicho. Dobra, no to co, dobranoc, chłopaki, dobranoc. No jeszcze idę tutaj do nich na chwilę, okej. Dobra, co, przebieramy się, no. Dobra, dobranoc, dobranoc. Dobra. Zgaszam światła. Dobra, ojoj. Zgaszam wszędzie światełka. Niech śpią, balkon zamknięty, zamknięty. Dziewczyny, jeszcze chwileczkę. No dobra, no spokojnie, mama. Okej. Idę. Okej. Dobra. Chodźcie. No to poczekajcie tu sekundkę, ja już zaraz, bo chcę wam coś powiedzieć, dziewczyny. Dziewczyny, naprawdę. Przyszłyście do nowych szkół. Było naprawdę w pierwszy tydzień bardzo trudno z ocenami. A ja weszłam ostatnio na wasz dziennik. No jest bardzo dobrze. Wy będziecie miały czerwone paski, dziewczyny. Super. No, ale teraz wskakujcie do łóżek. Wskakujcie sobie. Ja was teraz nie odróżnię, która to która. Tak. Dobra, wskakujcie. Dobranoc, kochane. Dobranoc, mamo. Dobra, zgaszam wszystko. Okej, wyłączam muzykę. Kochanie! Kochanie, jadę do ciebie! Chodźcie. Okej.
Chodź, idziemy. No dobra, idź do windy, ja tu jeszcze wszystko pozgaszam. Nie, telewizor włączyłam. Dobra, lecimy. Chodźcie. Dobra, zamykamy windę, tylko od góry można wejść, tak? Tak, dobra. Ja zaraz pójdę się przebierać. No to najpierw ja. Hop. Teraz ja. Okej. Dobra. Dobra, dobranoc. Okej, widzowie, jeśli chodzi o ten odcineczek, to już wszystko. A, i pamiętajcie, muszę wam coś ważnego jeszcze powiedzieć. Słuchajcie. Na moich odcinkach jest po sześćdziesiąt wyświetleń, tak na drugi dzień po wysłaniu filmiku, a lajków jest bar- bardzo mało. Po prostu, bo, bo ja nawet jak mam sześćdziesiąt wyświetleń, to jest, są cztery łapki w górę. Co wam szkodzi dać łapeczkę w górę? Wiecie, jak mnie to uszczęśliwia, jak dacie łapeczkę w górę. Także zachęcam was do dania łapeczki w górę, zasubskrybowania, bo na tysiąc subskrypcji e, mam, przyszykowałam dla was niespodziankę. Także co? Dziękuję wam za oglądanie. Pa, pa! Aha, jeszcze nie takie papa. Y, z chęcią was dodam na Robloxa. Mój nick to Marcela. Mój nick to Marcela, ale gdybyście nie znaleźli... Ja wam... O Jezu, czekajcie, bo ja gdzieś jestem teraz poza planszą. Dobra. Ja wam pokażę, jak ja wyglądam. Ja wyglądam, moi drodzy... Gdzie to jest? Kurczę, nie wiem, jak wam to pokazać, bo ja nie wiem, gdzie tu się zrespić. A tu. Ja wyglądam tak. Mój nick to Marcela. Jakbyście mnie nie znaleźli jako Marcela, to na dole będę miała napisane Nicola Kwiatek jeden. No a więc teraz już naprawdę dziękuję wam za oglądanko i więc co? Pa pa!